Co nam powiesz?
Idziemy na mecz.
Do Nysy.
Do Nysy.
Pozdrawiamy Jędrzeja. Ej, mam tak więcej niż jedno zwierzę.
Więcej.
Lama?
Lama. O, dzień dobry.
Brutalną grę gramy. Nie dla dzieci, dlatego wyłączam.
Nysa, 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 piękna okolica. Gdyby nie Warszawa, byłaby stolica.
Ale powiedział, że dzisiaj trzynaście osób. Musi sobie dopisać do C V, że musi ustrzelić Piotrka Łupia.
Co tam, Piotruś? Czemu na mnie patrzysz?
Nagrywa materiał do kulisów. Miny bojowe. I trener obmyśla taktykę.
Tu nie ma co gadać, to trzeba dzwonić.
O, to chyba będzie główny materiał.
Natomiast teraz, chłopaki, skupmy się na meczu i nastawmy się tylko na, na grę i na dobrą walkę.
Walka o
Na...
Całe szczęście, że gole na wyjeździe liczą się podwójnie, to zremisowaliśmy dzięki temu.
Kamil, jak się czujesz?
No nie mogę powiedzieć. Powiem ci w szatni.